No coś widać, tak mniej więcej widać. A tu w pełnym kolorze mła i Dagna. To jest pierwszy oficjalny film z serii, jak tu znajdę dobrą perspektywę, z serii Gruzja 2014 grudzień. Jedziemy z Dagną do Gruzji w grudniu 2014. Jedziemy naukowo badać, co nam nie przeszkadza pić cydru na złość Putinowi.
Badać.
I jest tak, że jedziemy teraz pociągiem do Warszawy.
Intercity.
Dagna jest zachwycona faktem pociągu.
Mamy bilet.
Mamy bilet. Dagna się strasznie boi pociągów. Boi się, że pociąg się wykolei, zapali, zniszczy, porwą obcy. Co jeszcze jest? Może się przewrócić, bo to
Katastrofy kolejowe.pl studiowałam.
Tak bywa. No i to jest no, pociągiem, potem samolotem, a potem, nie, potem taksówką, potem samolotem, potem pewnie znowu taksówką, potem pewnie znowu pociągiem, a potem pewnie znowu taksówką.
Już jesteśmy.
I wygląda na to, że za 24 godziny równo będziemy w Batumi. I teraz tak, co nam się kojarzy z Gruzją? Batumi, oj Batumi, uj Batumi, nomen omen Filipinki. To było moje skojarzenie. Tak, na twoje. Z Gruzją.
Mi się kojarzy z Gruzją czacza.
Czacza, czacza. Dobrze, czyli alkohol tradycyjny gruziński. Mi się kojarzy koniaki gruzińskie.
No i wino.
I wino gruzińskie. Tak, o, dziękuję a propos. Tak, no.
Gruzini.
Gruzini, Gruzini. A propos Gruzinów znowu, Stalin. Stalin był Gruzinem. Stalin mi się kojarzy. Twoja kolej. Nie zapijaj kolejki.
<laughs> Ja nigdy gramy? A to nie jeszcze teraz.
Nie, to nie to. Jeszcze jakieś skojarzenie z Gruzją.
No, delfinarium. Batumi, delfinarium.
Delfinarium. Dobrze, a ja jeszcze kojarzę Grigoria z Czterech Pancernych, też był Gruzinem. I to są nasze skojarzenia z Gruzją. Będziemy nadawać regularnie, tymczasem Borem Lasem z malowniczego, znaczy może nie malowniczego, ale rzeczywiście uroczego wagonu, przedziału PKP Intercity. Powiedz, że jest nadspodziewanie przyjemnie.
Jest bardzo przyjemnie.
Tak?
Nadspodziewanie.
No. Nie, nie jest tak źle, jak podejrzewałeś.
I jeszcze się boję.
I ciepło. No co się bój. A ja biegnąc przez peron, kiedy było widać, zgubiłem kasę. Pieniądze. Ale znalazłem. Czyli osobiście Sylwia. Dobra. Pozdrawiam. Na razie.